Ile masz lat?
14.
W chuj gruby polityk.
Dzieci się zachciało ruchać? 14-latka z wyrolu pierdolony? Zrobimy burdel z górnej półki. Miejsce, do którego będą przychodzić politycy, biznesmeni, służby i celebryci. Gwarancja pełnej dyskrecji. Dymanie topowych lasek. Zamontujemy w pokojach kamery i będziemy zbierać materiał na ludzi, potem ich szantażować.
Policjant Daniel Śnieżek szantażował księdza sekstaśmą?
Ludzie, którzy mają władzę, kasę, sławę, nie chcą dymać zwykłych prostytutek, tylko normalne dziewczyny. Dlatego nie zatrudnimy żadnych kurwiszonów, a tancerki, które będą tańczyły jezioro łabędzi, a za określoną cenę będziesz mógł przeżyć z nimi seks i poczuć się kimś wyjątkowym.
A teraz pakuj się i wypierdalaj.
Kurwa! Pojebało was! Trzeba wyjebać wszystkich sutenerów na Podkarpaciu.
Największy cygan, bokser. U niego sieć burdeli. Cygan już chodzi do nas.
Oni są nie do ruszenia.
Powiedz im, że chuj na nich kładę.
Oj!
180 decybeli to 180 decybeli!
Nasz najlepszy bokser nie może zawinąć cygana za nic.
Przeproś, to ci wybaczę.
Nie wybaczysz, bo ci pozamiatam. Kurwa! Cygan! Jesteście zatrzymani za uprowadzenie 15 Ukrainek i handel ludźmi!
Trzeba było cię zabić. Za późno.
Dziś nad ranem Dawid Kostecki popełnił samobójstwo w areszcie śledczym. Powiesił się na pętli z prześcieradła, leżąc pod kocem w łóżku.
Ja ciebie zniszczę.
Próbuj.
Policjant z zarządu w Rzeszowie, używając CBŚP, wykosił konkurencję sutenerów na Podkarpaciu i założył własny burdel. Doszło do korupcji kilkudziesięciu urzędników państwowych. Nagrano kilkudziesięciu polityków. To może wpłynąć na wynik najbliższych wyborów. To jest sprawa dla kontrwywiadu. Policjant wszedł w kontakt ze służbami specjalnymi obcego kraju. Idę po ciebie. Robicie CBŚ, CBA, ABW i SKW.
Dlaczego to robisz?
Z miłości.